Okej, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj recenzja klasyka dla wielu ludzi. To jest zestaw 8088 z 2010 roku. Jego cena katalogowa to jest 300 zł. Aktualnie cena nowego oscyluje pomiędzy 800 nawet 1800 zł. Okej, więc przejdźmy do instrukcji. No, wygląda to przecudownie. Są tutaj minifigurki wypisane. Tutaj jest piękna grafika właśnie z arkami 170. Tu jeszcze są inne zestawy. No, także tyle byłoby z instrukcji. Pierwsza minifigurka to jest Kit Fisto. I jak na rok 2010 naprawdę jest bardzo fajny. Taki ma fajny odcień brązowego. Jakby ten kolor jest taki jak czekolada. Ma gumową główkę. Generalnie uważam, że minifigurka bardzo fajna. Jestem jej wielkim fanem. A minifigurka to Kapitan Jack. On ma standardowy torsik dla pilota. Jak wygląda z tyłu. Bardzo przyzwoicie zadrukowany hełm. Ma bardzo dużo różnych szczegółów, różnych mniejszych printów i generalnie no, prezentuje się to bardzo, bardzo ładnie dla oka. Trzecia minifigurka to zwykły klon pilot. Torsik ma dokładnie taki sam jak Kapitan Jack. Główkę też ma taką samą, ale hełm ma inny i ten hełm też wygląda fajnie. Może nie ma tylu nadruków, co u kapitana, ale wygląda naprawdę też ładnie. Też ma dużo szczegółów. Tak one się prezentują zestawione obok siebie. R4P44 wygląda jak R2-D2, tylko po prostu w innym kolorze, takim ciemnozielonym. No i tyle o minifigurkach. Teraz możemy przejść już do konstrukcji. Zacznijmy po prostu od tego, że jego skrzydła się roznoszą do góry. O, w taki sposób się je rozwija. Możliwe, że to przyspieszę, żeby nie tracić czasu. I tak one wyglądają, właśnie rozłożone w pozycji bojowej. O, odwracamy. Tutaj z tyłu jest właśnie to pokrętło, którym kręcimy. No i potem jak pokręcimy sobie w drugą stronę, to one sobie nam schodzą na dół. Tak jakby cały ten system opiera się na gumkach i kilku technikowych elementach tam w środku. O, tam dokładnie. Więc no, wygląda to elegancko. Co tu jeszcze mamy? O, generalnie jak się kliknie z tyłu tą wajchę, którą się jakby steruje, to można zrobić tak. O, i się strzela. Tutaj są jeszcze naklejki. Tak wygląda model z dołu. Tak wygląda cały ten zestaw. No, statek jest bardzo duży i dla porównania Od razu Wam pokażę nowszą wersję tego statku. Generalnie różnica w wielkości jest widoczna, moim zdaniem, gołym okiem. Jak się je położy tak koło siebie, no to jak się patrzy z góry, no to widać, że ten z 2010 roku jest większy. Jest może trochę mniej stabilny, bo generalnie było tak, że tutaj te klocki, te boczne, które odpowiadają za wygląd całego tego kokpitu i dzioba, one mi się złamały, jak go pierwszy raz podnosiłem, więc to też warte uwagi, że jednak te klocki bordowe lubią się łamać. Tu też jest jeden złamany, ale jest tak zakryty, że tego nie widać, ale no jest złamany, więc to jest duży minus tego zestawu, no ale no niestety tak to wygląda. I ten nowszy takich problemów nie ma, bo on jest chyba z zeszłego roku albo z tego, nie pamiętam. Więc tak wyglądają obok siebie. No jak damy nawet tego na, no to no widać jednak różnicę. Może na długość dziobów jest nawet podobnie, ale no nie, jest zdecydowanie mniejszy i krótszy. Tutaj to też dobrze widać, że jest no zmniejszony po prostu. Szkoda, szkoda. Tak więc, podsumowując, czy warto jest kupić ten zestaw jako nowy, używany? Jako używany myślę, że jak najbardziej. Jesteśmy w stanie go wyrwać koło 5 stówek. Cena katalogowa z 2010 roku to jest złotych 300, więc tak czy siak przebitka jest dosyć spora. Ale mimo wszystko uważam, że używanego warto kupić, bo super jest mieć po prostu tego klasyka w swojej kolekcji. No ja odkąd zbieram LEGO Star Wars, to no bardzo chciałem mieć ten zestaw i no marzyłem <laughs> o nim od małego, więc zdecydowanie za używany warto zapłacić. Natomiast jeżeli nie jest się jakimś wielkim kolekcjonerem, tylko po prostu szuka się fajnego zestawu starszego, to kupowanie nowego i płacenie za niego pomiędzy te 800 a nawet 1800 zł, to no nie wiem. Może jakby jest to najlepszy ARC-170, który wyszedł, ale no ARC-170, którego pokazywałem jeszcze przed chwilą dla porównania, też jest fajny, jest mocniejszą konstrukcją, nie telepie się tak, nie chybocze się, o, bo widzicie, jak mu się chyboczą skrzydła, mu się trzymają na elementach głównie technikowych, więc no chybotliwe to jest, nie jest to wytrzymałe, może się złamać, więc Będziecie musieli dokupywać klocki, tak jak ja. Także no niekoniecznie kupowałbym nowego. Raczej bym się skupił na tych używanych. Ale jeżeli ktoś jest kolekcjonerem i chce specjalnie kupować nowy i dla niego to nie gra roli, no to oczywiście jak najbardziej. No <laughs> i lepszego Arka 170 nie ma, bo najnowszy z ostatniego roku jest po prostu no mały bardzo. I jakby może minifigurki ma lepsze, bo są ładniejsze, ale no nie jest tak jakby rozbudowany jak ten, nie jest taki duży, no bo to widać, jaki to jest szeroki, no to jest praktycznie na szerokość moich barków, a nie chwaląc się, barki mam dosyć szerokie. Więc taka to jest ocena moja tego zestawu. Dałbym mu, jak nawet mówię, na 2010 rok to myślę, że nawet 9, bo ten jeden w dół to jest za łamiące się elementy, które już wtedy się łamały, a po czasie to w ogóle się lubią łamać, więc dzięki za oglądanie i do następnego.